Słodki dźwięk cierpienia. Czeka cię ból. Spodoba mi się to. Przez słodkie cierpienie. Słyszysz te krzyki? Nikt nie ucieknie. Ciało jest więzieniem. Cóż warta jest dusza? Biedne duszyczki. Odpuść, po prostu zapomnij. Na hak. Cierp. Pyszności. Niegodziwcze. Należysz do mnie. Nie ukryjesz się. To zaledwie początek. Po co walczyć? Mam cię. Już czas. Kolejna dusza do mej latarni. No tak jak sądziłem. Nędza. Zapomnij o nadziei. To moje. <laughs> O tak, ale frajda. Idź za światłem. Twój ból sprawia mi radość. Nie zatrzymasz tego, co nadchodzi. Teraz cierp wieczne męki. To ledwie początek twego cierpienia. Koniec nadszedł. To tylko, tylko zmyłka. Głupcy, to dopiero początek. Nie! Wracam do mgły.
Co za wspaniały ból! Czujesz to? Jak twoja ostatnia nadzieja się wykrwawia? Pragniesz, bym zakończył twoje cierpienie. Pyszności. Ostrze zniszczonego króla. Witaj w moim sanktuarium, Gangplank. Spójrz, oto twoja nagroda. To ostrze zniszczonego króla. W nim drzemie jego duch. Dzięki artefaktom buru, jakie dostarczyłeś z Bilgewater, wydobędziemy duszę króla. Ale by go uwięzić, zmusić jego mroczną moc do posłuszeństwa, potrzebny ci będzie amulet, który ci dałem. Król jest stworzeniem zrodzonym z czarnej mgły. Amulet może wchłonąć mgłę, ale jego moc zależy od woli właściciela. Gdy przyjdzie czas, twoja śmiertelna wola musi pokonać króla. Tylko wtedy będziesz mógł kontrolować jego magię.
Zdajesz się być zmartwiony, nie bój się. Król i ja pochodzimy z dawniejszych czasów. Znam część jego tajemnic. Jeśli jego sercem po stuleciach wciąż targa gniew, złamie jego ducha. Niemal tak, jak chęć Miss Fortune. Nie wiadomo, co drzemie w sercu wroga. Musisz strzec tego amuletu nawet za cenę życia. Teraz król musi odzyskać siły. Obudźmy go i sprawdźmy, jak tysiącletni sen może zmienić czyjąś duszę. Ten śmiertelnik Gangplank okazał się przydatny. Zdobył niemal wszystko, czego potrzebuje. Tak jak to ostrze, wszystkie te artefakty niegdyś należały do ciebie, mój panie. Zawierają znikome ślady twojej esencji. Jednak to wystarczyło, by do ciebie dotrzeć. Usłysz mnie przez zasłonę! Królu zniszczenia! Usłysz me słowa! Poznaj prawdę! Jestem Thresh. Wyrwałem cię z ciemności. Tak długi sen cię osłabił. Poszukamy jej, gdy powrócą twoje siły. Twoja ukochana zasługuje, aby zobaczyć cię w całej królewskiej okazałości, w pełni sił. Szuka swojej królowej, ale ona od dawna nie żyje. Jego miłość do niej pozwala go kontrolować. Rozgość się w moich skromnych progach. Wkrótce spróbujemy ponownie. Hmm, w końcu wszystkie elementy są w grze. Gangplank, amulet i król. Hmm, Gangplank będzie odpowiednim żywicielem. Jednak amulet w końcu go złamie. Nawet najsilniejsi nie mogą stale opierać się mgle. A gdy złamany zostanie duch Gangplanka, wszystkie dusze na świecie będą moje. Jestem Thresh, lojalny poddany, pragnący ujrzeć twą chwałę i świetność twojego królestwa.
Nie, wspaniały królu, światło się tli, a ja je odnalazłem. Twoja królowa nie przepadła. Ależ nie, odnalazłem ją, tak jak i ciebie. Pokornym sługą, mój królu, tym, który uwolni cię z twojego więzienia, byś odzyskał prawdziwą moc i ocalił swoją królową. Zbieraj siły, będziemy wyczekiwać twego powrotu, zjednoczenia i chwały. Wkrótce cały świat pozna twoje cierpienie. Wierzę, że mnie nie zawiodłeś. Jak tak żałosne stworzenia jak Buru weszły w posiadanie niezmiernie potężnego artefaktu? Pozwoli on wydobyć z ostrza esencję króla. A co z koroną? Teraz liczy się ostatnia część. Bądź świadkiem narodzin nowej ery, nadejścia nowego króla. Rytuał się udał. Mój królu, zostałeś wyrwany ciemności. Świat teraz. Tak, to trochę potrwa. Musisz odzyskać siły. Póki co znajdziesz schronienie w czarnej mgle. Cierpliwości, o wielki, najpierw odzyskaj siły. Mój królu, ona... Cierpliwości, on porusza się tylko we mgle, daleko nie zajdzie. Twój klejnot zwiąże jego moce z tobą. Rytuał jednak potrzebuje czasu. Dusze, dusze twych wrogów, wrogów króla, wszystkich, których dotknie mgła, ich słodkiej agonii, tylko dla mnie. Tak jak ty, my mamy naszą własną zemstę. Król i ja pochodzimy z innych, dawniejszych czasów i mamy swoje rachunki do wyrównania. Zadowolą mnie krzyki upadłych. Nie jestem <laughs> niczyim sprzymierzeńcem.
Bardzo to sprawiedliwe. Był potężnym władcą, dowodzącym ogromnymi armiami. Też taki będziesz, gdy mgła będzie twoja. Sprawdźmy, czy jest silniejszy. Zbudź się, potężny królu! Mój panie, wciąż odzyskujesz siły. Wkrótce ją znajdziemy. Spokojnie, wkrótce znajdziemy twoją królową. Spokojnie, Gangplanku, ta obsesja jest jego siłą. Ty szczególnie powinieneś wiedzieć, jaką moc ma podążanie za przeznaczeniem. A, Gangplanku, przeznaczenie króla wciąż istnieje. Gdy wyczuwa swą królową, mówi prawdę. Zakopałeś jej koronę w Bilgewater. Zaprowadzi go tam, następnie przez cały świat, a w ślad za nim podąży zrujnowanie. Bezczelni ludzie, jak śmiecie przerywać rytuał, spotka was za to kara. Ten głupiec nie jest już człowiekiem. Stał się jednością z czarną mgłą, jednością z nadchodzącą zagładą. Matka węży? <laughs> Pomniejsi bogowie w obliczu nieśmiertelnego króla. Zobaczcie, czym się stał i czym się stanie. Zginiecie z jego ręki, by zza grobu oglądać, jak świat ulega zniszczeniu za sprawą śmiertelnej mgły. Trzeba było was trzymać na krótszej smyczy. Za późno. Mój plan jest w trakcie realizacji. Cudownie jest oglądać, jak śmiertelnicy walczą. Jak nadzieja powoli z was uchodzi. To czyni wasze cierpienie jeszcze słodszym. Ucieczka dała wam nadzieję. Obserwowanie, jak z was uchodzi, uczyni wasze cierpienie jeszcze słodszym. <laughs> Żywy czy martwy, nieważne. Potrzebowałem czasu. Pora przywołać nowego króla tego świata. Moich intryg? O nie, moje zwycięstwo jest już blisko. Nowe zrujnowanie nawiedzi Bilgewater. Pochłonie cały świat, a wtedy ja powrócę. Wszystkie dusze świata będą moje.
Hm, głupie pytanie od zwykłego umysłu. Nigdy się nie dowiecie. Ten śmiertelnik jest naczyniem dla nieuniknionego, dla zniszczonego króla. Tak, Bilgewater to dopiero początek. Pogrążone w bólu dusze zaleją ulice tego przeklętego miasta. A wy jesteście tu, dokładnie gdzie was potrzebuję. <laughs> O tak, wolałbym wasze dusze, lecz czas wystarczy. To Harrowing pochłonie świat. Dla Bilgewater mam jednak coś specjalnego. Zrujnowanie, jakiego doświadczyliście na tej wyspie. Wielki Królu, to dość nieprzewidziany obrót wydarzeń. Kapłani jednak długo nie pociągną. Mój królu, z czasem wróci jasność twego umysłu i pokona śmiertelników. Nie zaprzątaj sobie nimi głowy. Hmm. Nim cię uwolniłem, byłeś nikim. Reliktem marniejącym na martwej wyspie. Nie!